Witam serdecznie wszystkie lwy. Dzisiaj dla Was zrobimy rozkład kart Tarota na nadchodzący tydzień od tego 8 stycznia do 14. Zobaczymy, co będzie się działo w Waszym życiu zawodowym, co będzie z Waszymi finansami tutaj się działo, jak będzie wyglądało Wasze zdrowie, czy jest tutaj też jakaś przeszkoda dodatkowa, więc mamy wiele rzeczy do rozpakowania, bo to były tylko między innymi, tak? Zostańcie dlatego do końca, a jeżeli byście chcieli się ze mną skontaktować, jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej kosmatarot.com. Zachęcam i zapraszam do tego, a jak rozkład będzie Wam się podobał, tutaj ten, tak, to możecie zawsze skomentować, dać lajka, jeżeli się będzie podobał, <laughs> albo zasubskrybować, jeżeli tego nie zrobiliście do tej pory. Dobrze, przejdźmy do rozkładu lwy i zacznijmy od karty, która będzie dominującym wpływem w tym nadchodzącym tygodniu i mamy tu kartę Wisielca. Karta Wisielca wskazuje na to, że będziecie nad czymś myśleli, będzie coś was tutaj trapiło trochę, będzie coś za wami się ciągnęło. Ja nie mówię koniecznie, że to będzie coś niepokojącego, coś złego, ja powiedziałem trapiło, bo to może was trapić, tak? Ale będzie zajmowało wasze myśli, będziecie, wiecie, pomimo tego, co będziecie innego robić, to nad tym będziecie się zastanawiać, tego będziecie się trzymać i zawsze gdzieś tam z tyłu głowy będzie to wam siedziało. To może być, wiecie, może to być planowanie czegoś, co robicie w przyszłości, jakieś, chyba na to się Reisenfieber mówiło, jeżeli macie gdzieś jechać, tak? Ale to też może być coś związanego z czymś, no wiecie, co was martwi, ale zobaczymy jeszcze, co tutaj karty powiedzą. Najpierw zobaczymy, jaka będzie wasza energia. I tu mamy króla buław. Król buław bardzo fajnie mówi o takiej, no nie powiem agresji, tylko takiej sile, tak, wewnętrznej energii, wewnętrznemu ciepłu, takiemu ogniowi, tak? Będzie ten ogień w was do działania gotowość, tak? I będziecie, no też tutaj to będzie się przekładało nie tylko na wasze działania i gotowości do tych działań, tak? I stawianiu, wiecie, przeciwstawianiu się przeszkodom jakimś, czy startowaniu jakimiś nowymi przedsięwzięciami, ale to będzie także się przekładało na kontakt z ludźmi, będziecie mieli tą charyzmę, będziecie mogli tutaj z dużym sukcesem rozmawiać, przekonywać inne osoby. Więc bardzo fajnie. Bardzo fajnie, bardzo taka energiczna karta. Tak, więc teraz przejdźmy do rozkładu głównego i tutaj w kwestii zawodowej lub obowiązków waszych w tym tygodniu jest szóstka buław. Super. Kwestie finansowe. Mamy kartę słońca. Bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o plany lub przedsięwzięcia, jest ósemka denarów. Ewentualne przeszkody. Mamy asa mieczy. Kwestie zdrowotne, cesarzowa, to dobrze, to akurat bardzo fajnie.
Mamy kontakt z bliskimi, z ukochanymi, jest dziewiątka buław. Coś dobrego, co idzie w waszą stronę, no jest piątka buław, czyli to ciekawa karta w ciekawym miejscu. I rada kart, pozytywny wpływ, tak, to jest dwójka mieczy. Więc tak, no właśnie widzę tutaj, gdzie ten wisielec z czym tu współgra, ale to do tego dojdziemy, bo sam rozkład, ten sam tydzień układa się bardzo fajnie dla Was. W kwestiach no, zawodowych czy też obowiązków, bo nie każdy pracuje, niektórzy są na przykład na emeryturze, tu widzę, że jest jakiś konkretny sukces, coś się uda, więc to może być po prostu coś w ramach tych obowiązków, tak, tych pracowniczych albo poza pracą, które macie, ale taki będzie coś, taki moment, który będzie takim no, ewidentnym zwycięstwem, tak? Ewidentnym tym, że coś się udało i będziecie się z tego powodu cieszyli, ale to może też być, no wiecie, jakiś element waszych planów, jakichś działań, może tutaj będziecie wnioskowali o coś, nie mówię od razu, że wnioskowali, wiecie, o awans albo o wyższe zarobki, to też jest możliwe, ale raczej chodzi tutaj, znaczy nie raczej, ale też bardzo prawdopodobne, że chodzi o jakieś inne rzeczy, które chcielibyście zmienić i może czekaliście na jakąś decyzję, albo ktoś jakiś opór tutaj stawiać będzie, a wy swoją płomienną <laughs> przemową przekonacie tą daną osobę, żeby poszło to po waszej myśli, tak? Więc to może także wskazywać na przykład na uzyskanie nowej pracy albo właśnie rozpoczęcie też nowej pracy. Tu by było całkiem może taka duża możliwość, że to jest coś związanego właśnie z rozpoczynaniem albo z tym, że będziecie no może też troszkę więcej zarabiać, może jakiś bonus albo coś takiego się uda, bo karta Słońca w sferze finansów mówi o poprawie sytuacji, czyli no wiemy, tu będzie ten dziesiąty słynny, dużo osób dostaje wypłatę w tym czasie, więc może to być chociażby o coś takiego może chodzić, ale raczej tu chodzi o poprawę, czyli będzie może lepszy jakiś większy zarobek może właśnie jakiś dodatek, może poprawa, może właśnie też awans, może podwyżka, może więcej nadgodzin mogliście wziąć ostatnio i teraz będziecie, wiecie, mieli więcej, no też więcej pieniędzy. Jeżeli prowadzicie jakąś działalność gospodarczą, może po prostu albo jakiś sklep prowadzicie, załóżmy, no to będzie więcej klientów, tak? Więc tu jest poprawa, jest coś, co przyniesie Wam więcej, no po prostu środków do życia, co jest bardzo fajne.
Jeżeli chodzi o plany, przedsięwzięcia, to jeżeli macie jakiś plan albo jesteście w trakcie jakiegoś przedsięwzięcia, wszystko będzie szło dobrze. Tylko tak, warto tutaj osobiście na to zwrócić uwagę. Jeżeli to jest coś, co robicie i tak osobiście, no na przykład nikt za was na basen nie pójdzie, tak, popływać, bo to także może być takie przedsięwzięcie. Ale jeżeli to jest związane z jakimiś innymi osobami także, to warto, żebyście wy tutaj osobiście na to zwrócili uwagę. Niemniej, jeżeli to jest po prostu wasz jakiś plan, wasze jakieś przedsięwzięcie, to będzie szło tak, jak powinno być, tak jak wedle planu będzie szło. I teraz tak, chodzi o przeszkodę. Mamy asa mieczy i tutaj ta przeszkoda razem z tą dwójką mieczy jako radą kart i razem z tym wisielcem tutaj, to się łączy w jedną sytuację, czyli będzie jakiś problem. Będzie jakaś rzecz, która będzie wymagała waszej uwagi, bo ja mówię problem, przeszkoda. To może być faktycznie jakiś problem z czymś, tak, związany, ale to może być coś, co po prostu wymaga jakiegoś, no, wymaga waszej uwagi, wymaga waszego jakiegoś działania, rozwiązania, tak, znalezienia jakiegoś rozwiązania. I tutaj ten as mieczy właśnie symbolizuje to. To symbolizuje jakąś kwestię, którą trzeba jakoś rozwiązać. I ten wisielec razem z dwójką mieczy mówią, że po pierwsze będziecie faktycznie szukać tego rozwiązania, tak? Będzie to troszkę trwało, to nie będzie tak, że to rozwiązanie będzie oczywiste. I teraz ta piątka buław, którą tak powiedziałem, że w ciekawym miejscu jest, bo mówi o pozytywnym wpływie, który przychodzi do Was. W tym wypadku, no, to znalezienie tego rozwiązania będzie wymagało od Was, no nie wiem, pobrudzenia sobie rąk, tak przysłowiowego, albo nawet całkowicie takiego realnego, czyli załóżmy coś u Was strzyka w samochodzie, no nie wiem, taki przykład mi przyszedł do głowy, no tu trzeba będzie faktycznie otworzyć tą maskę, wyciągnąć narzędzie, coś tam poszperać, może coś odkręcić, spojrzeć, czy wszystko styka, tak, tu potrzebna będzie właśnie diagnostyka, <laughs> ale no, nie będzie można znaleźć rozwiązania do tego problemu tylko i wyłącznie teoretycznie. Tu trzeba będzie zacząć coś działać, tu trzeba będzie może gdzieś podzwonić, popytać. To nie jest coś, na co wy jesteście sami sobie medytując, siedząc na kanapie, tak, zastanawiając się nad tym, odpowiedź nie przyjdzie. Tutaj ta odpowiedź na to będzie wynikiem, no może też jakiegoś nakładu pracy. Będziecie musieli spróbować jakieś nie wiem, nawet jakąś wizję rozwiązania wprowadzić w ruch, żeby się przekonać, że ona nie działa. Więc tu o to chodzi, że trzeba będzie potestować, popróbować. No załóżmy, nie wiem, postawiliście też sobie jako za zadanie w tym tygodniu upiec pierwszy tort w życiu, bo nie wiem, bo zbliżają się urodziny wnuka i chcecie zrobić niespodziankę. No nigdy tego nie robiliście wcześniej i bez próby upieczenia tortu nie upieczecie tortu, tak? Pierwszy się rozwali, drugi się rozwali, trzeci <laughs> będzie dobry, a resztę zje mąż, czy tam rodzinka wasza najbliższa, bo może nie będzie idealny, ale będzie zjadliwy, podejrzewam. Więc to jest tego typu sprawa, więc jeżeli widzicie, że pojawi się ta właśnie jakaś trudność, jakaś przeszkoda, jakieś takie wyzwanie, tak, też, to pamiętajcie, że no bez spróbowania, bez wzięcia się za karby, z tym nie znajdziecie rozwiązania. Ale widzę, że jak tak zrobicie, to faktycznie znajdziecie to rozwiązanie i będzie sprawa, no nie powiem, że załatwiona od razu, ale pójdzie w dobrą stronę. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, wszystko jest ok. Tak, karta cesarzowej mówi, że jest wszystko dobrze. Ewentualnie panie tutaj, które oglądają ten filmik, powinny się zastanowić, czy może nie warto by było, jeżeli zwlekacie, tak, jeżeli zwlekaliście, a widzicie z tyłu głowy, że coś wam, no tak właśnie, wiecie, dzwoni, że to już może ten czas, żeby może odwiedzić lekarza od spraw no, natury kobiecej. Ja się na nich nie znam, tylko wiem, że cesarzowa na takie rzeczy zwraca uwagę, więc no, tu nie będziecie słuchali przecież faceta w takich kwestiach, tylko mówię to, co właśnie ta karta sugeruje. Wy same musicie o tym pomyśleć dalej i wziąć to pod uwagę, tak? To oczywiście zawsze bierzcie to pod uwagę po prostu, a nie traktujcie jako zero-jedynkową rzecz. Jeżeli chodzi o kontakt z bliskimi, z rodziną, z ukochaną osobą, tak? Bo to może być właśnie ktoś, to może być partner, partnerka, ale to też może być ktoś bardzo bliski, ktoś, z kim macie więź emocjonalną, taką naprawdę poważną. To karta dziewiątki buław wskazuje na dwie rzeczy, na dwie możliwości. Pierwsza jest taka, że może ostatnio tam troszkę coś się wam nie układało, tak, a tutaj się pogodzicie, więc będziecie już mieli poczucie, że jest dobrze, niezależnie jakiej skali to by nie było. A druga kwestia jest taka, że martwiliście się może, czy jakaś rzecz się wspólna, którą planujecie, uda. Tak martwiliście się, że no raczej nie dojdzie do skutku, a tutaj wychodzi na to, że uda się naprawić i uratować sytuację. Więc może załóżmy jest taka kwestia, że jesteście na początku drogi z jakąś osobą, z którą się spotykacie i Tutaj no, planowaliście jakieś wspólne spotkanie, załóżmy w piątek, ale no, nie byliście do końca pewni, czy się uda, bo ktoś długo pracuje i tak dalej, i tak dalej. Dojdzie do skutku, tak? Uda się, może niekoniecznie w tym samym miejscu i w tym samym czasie, może trzeba będzie coś przełożyć, ale da się to zrobić, więc tak czy inaczej jest fajnie. Więc moje drogie lwy, kwestie takich obowiązków, finansów, innych takich spraw, super, idą w dobrą stronę. Znajdźcie rozwiązanie, ale znajdźcie rozwiązanie siłą waszych rąk i umysłu i idźcie do przodu, bądźcie właśnie pełni energii, pełni tej siły, tak jak ten król buław tu wskazuje. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!